Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia 16 lipca 2024 roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja egzotyczna kolekcja składająca się z jajonura, agarita oraz jajowarzęchy o wartości 65 dolarów. W obozie u Cripsa mamy promocję na psy. W stajni mamy promocję na konie wielozadaniowe, Criollo oraz Tinkery. W katalogu mamy limitowaną odzież.
You like that?
Również w tym miesiącu mamy darmowy strój społeczności od Rockstar.
Nice. Okay then. Mm-hmm. Thank you. Good doing business with you.
Więc tak prezentuje się strój. Mamy promocję na buty.
I sell out of that pretty fast.
Mamy 30% zniżki na wszystkie gesty.
Ole Miss.
U rusznikarza mamy promocję na rewolwery oraz na lekki sztucer. Również na bandoliery oraz na wybrane kabury. Również mamy 30% zniżki na modyfikacje do rewolwerów. A u pasera mamy zniżkę na broszury związane z amunicją.
Has to make ends meet. These here is my ends meet.
Mamy 30% zniżki na ubrania u Gasa. Również na wytwarzanie ozdób 30% taniej. W tym miesiącu rola przyrodnika kosztuje 5 sztabek złota mniej. Za branie udziału w wydarzeniach w grze swobodnej, jeśli chodzi o rolę przyrodnika, otrzymamy 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za sprzedaż próbek u Harriet. Zdobycie próbek i sprzedanie ich w tym tygodniu, czyli od 16 do 22 lipca, zapewni 50% zniżki na ognisko z wyposażeniem. Możemy zdobyć 3 razy więcej punktów doświadczenia do kart umiejętności za branie udziału w wydarzeniach grze swobodnej.
Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 16 do 22 lipca jest to ekstremalna seria sporu o ziemię. Ukończenie misji poszukiwania zwierząt oraz jednej rundy wydarzenia Fotograf Przyrody pozwoli zdobyć odpowiednią mapę skarbów w pobliżu spalonego miasta oraz niebieski kapelusz Owangila. Wytrwałość w tym miesiącu także popłaca, ponieważ ukończenie wyzwania dnia przez 5 dni z rzędu zapewni czerwony płaszcz Eberhard. Tymczasem przyrodnicy, którzy zalogują się do gry przed 29 lipca, otrzymają 30 sztuk amunicji usypiającej, 3 remedia maskujące i silną przynętę na drapieżniki. Jeśli ktoś w tym miesiącu wytworzy jakiś przedmiot przy ognisku, zdobędziecie też 50% zniżki na zaawansowany aparat. Wszystkie misje telegramowe zapewniają 2 razy więcej złota, dolarów oraz punktów doświadczenia. Za eliminowanie kryjówek gangów otrzymamy 3 razy więcej doświadczenia. Więc to by było na tyle, jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!